Halo, halo, witam bardzo serdecznie, Kayllie z tej strony i w końcu e, drobny filmik dotyczący serwerów sezonowych. E, przepraszam, e, od razu powiem za głos, ale niestety odbywam końcówkę swojej choroby. Grypa, nie jest to akurat ten najsławniejszy wirus, na szczęście, ale już powoli wracam do siebie. Niestety te ostatnie dwa dni były dość problematyczne, dlatego e, materiał się pojawia dopiero teraz. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Dobra, wracamy e, do sprawy, czyli jest taki przedmiot, który pozwala nam e, zmienić postać sezonową, czyli na przykład nie podoba mi się e, piratka, więc chciałbym zmienić sobie postać i jest to możliwe dzięki temu questowi właśnie Season Fugar Special Timepiece i możemy odebrać tego questa u każdego Fugara e, w większym mieście. Odbierzmy sobie, zobaczmy, czy potrzebujemy cokolwiek zrobić. Oczywiście, że nie. I otrzymujemy ten przedmiot i już od razu mówię, nie używajcie go jeszcze. Chodzi tu o to, że dzięki temu przedmiotowi nie tylko zmieniacie postać, ale również pozostawia wam poziom postaci, czyli to, co tu widzicie, i S P. E, Wiele osób użyło już tego przedmiotu, ponieważ stwierdzili, że piratka nie dla nich i e, zmienili od razu jakąkolwiek, na jakąkolwiek chcieli wtedy e, postać. Niestety nie wiedzieli o tym, że po prostu ten level z sezonówki, który macie aktualny, czyli jak ja mam na przykład pięćdziesiąty ósmy, przechodzi na tą drugą postać, a postać, którą zrobiliście na sezonową i która będzie normalną postacią, czyli jak w moim przypadku piratka będzie już normalna, nie sezonowa, to też zostaje poziom postaci i S P. Więc jeżeli robicie sobie postać y, sezonową aktualnie, to tak naprawdę z tym przedmiotem levelujecie dwie naraz. Jedyny wymóg, jaki jest potrzebny, to postać, do której chcecie przetransferować prawa sezonowe, czyli dostęp do serwerów sezonowych, musi mieć minimum dwudziesty piąty poziom. I to wszystko. Niezależnie od tego, postać sezonowa oczywiście też musi mieć minimum dwudziesty piąty i wtedy można przerzucić. Więc to jest bardzo dobry przedmiot, który powoduje, że w trakcie jednego serweru sezonowego levelujecie w zasadzie dwie postacie. I to by było w zasadzie tyle na ten filmik. Mam nadzieję, że nie użyliście tego przedmiotu. Zostawcie go sobie na potem, wbijcie tam sześćdziesiąty, sześćdziesiąty pierwszy, skupcie się na skill pointsach, żeby zrobić ich jak najwięcej, tak aby później przed końcem serwerów sezonowych, jeszcze dokładnie nie wiem kiedy są, ale około czterech miesięcy, czyli gdzieś w październiku się skończy serwer sezonowy i wtedy przed końcówką warto zmienić. Yy... Oczywiście jeszcze tutaj zapomniałem wspomnieć, że dostajecie również yy, specjalne scrolle, które zmieniają wam bronię, bo w innym wypadku by nie działały na następnej postaci, tak więc możecie sobie przełożyć. Pozostała Pozostałe przedmioty nie wymagają tego procesu, jedynie chodzi o bronie, które muszą yy, współgrać z nową klasą. Więc ten przedmiot wszystko Wam daje. Trzy przedmioty będziecie, będziecie mogli sobie po prostu zmienić na prawidłowo dla Waszej przyszłej klasy. To by było na tyle teraz. Dajcie znać w komentarzu, yy, co sądzicie o tym, czy nie za późno przypadkiem dopiero teraz zrozumiałem, jaki ten przedmiot jest mocny. Yy, w zasadzie to podpowiedział mi Seto, ale na początku nie zajarzyłem w filmiku, o co kaman. Teraz dopiero wiem, jak dobry to jest przedmiot i na szczęście go nie użyłem. Więc tutaj przestrzegam pozostałe osoby, które mogą o tym też nie wiedzieć, żeby jeszcze tego przedmiotu nie używały. Wylewelujcie sobie postać, nabijcie S P, dopiero później zmieniajcie i będziecie mieć dwie postacie na tym samym levelu. Wszystko zostało powiedziane, tak więc dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się następnym razem. Yo, yo!